Idę, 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 chwila. Siemanko. Witam w mojej hali. O, akcja obornik, akcja nawozy. Jak jeżdżę trochę szybciej, to majta. Na boki, o. Widzicie jak lata? Lecimy z koksem. Grudzień za pasem, a ja dopiero na ostro rozpocząłem Eee. wszystkie prace, przez to, że późno mi rośliny schodziły z pól. Potas głównie. Werwaktor. Głównie potas pod jęczmień. Jest tu też dziewięć procent siarki, wapń i magnez. Nawozy możecie już kojarzyć z moich poprzednich filmów. To się kameruje. To się kameruje. Dosyć świeży produkt na rynku, a jak świeży, to znaczy, że próbuje się bardzo fajnie wbić. Konkurencyjne ceny. Porównajcie sobie, jak to, jak to wychodzi. Coś więcej oczywiście z pola. Poza potasem w jęczmieniu śmierdzące tematy, ale trzeba to jakoś przeboleć. Z jednej strony śmierdzące, a z drugiej, no, te naturalne nawozy też są potrzebne jednak. Dawka wysiewu tutaj zaplanowana dwieście, od dwustu do dwustu pięćdziesięciu kilogramów. Przy jęczmieniu raczej to będzie dwieście, chociaż zależy to od zasobności i od pól. Na pewno jeszcze będę buraki zasilał werwaktorem. Głównie chodzi mi tutaj o potas, ale oczywiście te inne dodatki, inne składniki też, e, też są ważne, jakby nie patrzeć. No ścieżek już na tym ściernisku za bardzo już nie widać, ale zobaczcie, jak jest niziutko skoszone, fajnie, mulczerka nie trzeba. Teraz tylko talerzóweczka, coś na głęboko. Ścieżki, mówię, są wytyczone, także jedziemy na kierownicy. To jest bardzo mądra rzecz, bardzo mądra. Jak się wszystko w całość połączy, to naprawdę można za dwadzieścia na godzinę. Gazu mogę dodać jeszcze więcej. O, sorry. Co ja? Krawędziowy wysiew zostawiłem. O, widzicie? Widzicie? Jak to można przy tych najnowszych technologiach sobie w kolano strzelić? A jednak nie.
Znaczy jak przyspieszam, muszę zmniejszyć, nie, a nie wiem gdzie, gdzie, gdzie się to robi. Czułość kierownicy. Jak jeżdżę trochę szybciej, to majta. Na boki, o. Widzicie jak lata? Co ja mam teraz zrobić? Uwaga, ciekawostka, ten piękny zamek za mną stoi na wygasłym wulkanie. Jak nie wiedzieliście, to już wiecie. Fajna atrakcja w ogóle turystyczna w moim rejonie. A jeżeli pytacie, dlaczego tak wcześnie sieję potas, ponieważ chodzi o jęczmień browarny, a jak sami wiecie, zresztą to w sumie nie tylko te terminy moje takie dosyć wczesnego siewu chodzi, chociaż ja z jęczmieniem startuję już od grudnia, koniec grudnia, połowa grudnia, chcę mieć jęczmień zasiany, więc to nie jest tak, że jak sobie na przedwiośniu wrzucę nawóz, to on będzie raz od razu dostępny. Trzeba na to troszeczkę czasu. Akurat sobie tutaj tak wycyrklowałem, żeby, żeby działanie było rozszerzone. Wybaczcie proszę taką okrojoną relację z, ze żniw kukurydzianych. Operator był przez półtora dnia, ale w sumie mieliśmy takie nagrania z Claasa robione, no i były wykorzystywane do nagrań dla Claasa. Natomiast swoje zaniedbałem niestety, a później no to już tak czas gonił, że naprawdę nie było czasu spojrzeć na zegarek. Dzisiaj akcja obornik. Od razu pytanie do was. Coś się dzieje. Fadroma mi coś kopci. Może coś pomożecie. Tylko nie mówcie, żebym teleskopówkę kupywał, bo to już sam wiem. To się nazywa ciężki start. To jest Fadroma bez tego, bez świecy płomieniowej. Bo jak już odpali, to jest malina. Kabaret malina oczywiście. Królowie Żyta pozdrawiamy. Z miłości do koryta, tak?
Z M D K.
Jako obornik to od razu trzeba przemieszać, e, przemieszać go z ziemią, więc e, podczepiam Johnnego talerzóweczkę e, i od razu jakieś mieszanie po poplonach się zrobi.
Pogoda jest coraz gorsza, a nawał prac coraz większy. I to może nie jest tak, że zostawiłem sobie wszystko na ostatnią chwilę. Późno schodząca z pola kukurydza i buraki bardzo mocno się do tego przyczyniły. Jeszcze muszę rozwieźć na pole wapno i to jest takie półtore, półtore dnia wożenia samego wapna. Terminy gonią, pogoda nie najlepsza i dużo innych rzeczy jeszcze do zrobienia. Tylko żeby kamery nie spadały. Chyba siedzi. Hamulce. Eee. Granule ładne. Coś chciałem powiedzieć, ale nie pamiętam co. No zaraz sobie przypomnę. Jadę dalej. Przypomniałem sobie. Przypomniałem sobie. E, cała seria tutaj z Golden Corral. Czy to jest Vervactor, czy Belenus, czy P K S plus. Tak, P K S plus jest tak zrobiona, że ta skała jest najpierw bardzo mocno mielona i dopiero z tego powstają granulki, czyli bardzo drobne zmielenie. Dzięki temu całość jest w stu procentach rozpuszczalna w wodzie. Brak efektu zasolenia i zakwaszenia. Tak. I tak powiem. I tak powiem. Czego nic nie mówicie, że coś na czole mam? Wyglądała jak blizna, szrama. Ale to brud z tego kukurydzianego pola. Nawet jakieś sztuki jeszcze zostały. Nieskoszone.
Dziki tak, sarny tak. Ale żeby jeszcze takie szkodniki? Piękne ptaki. A z drugiej strony szkody robią. To bardzo drobne zmielenie trochę inaczej jest opisane na ulotce, którą wziąłem z Bednar ze stoiska Golden Corel. G dwa D. Rozpylenie, separacja, mieszanie i agregacja. No, trochę to bardziej skomplikowane. A o dystrybucję najlepiej pytać pod tym numerem telefonu, chyba najprościej, żeby się dowiedzieć, czy gdzieś w waszej okolicy nawozy będą dostępne. Gdzie jest jęczmień? Jęczmień jary sto pięćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt. No to w zasadzie to, co sobie tam zakładałem. Od dwustu do dwustu pięćdziesięciu kilogramów. No, w końcu się mój brat za robotę wziął. Pryzmy trzeba nakryć. Męczymy się w trójkę. Zbysiu jeszcze jest. Ale jest, jest ciężko.
Ale do przodu.
No, Wojtek trochę poćwiczył na siłowni. Vox, Vox Logistic.
Lokowanie produktów, patrz. Transport, załadunek i okrywanie.
No nie chciałbyś chyba tego za pieniądze okrywać. Ja też nie. Wojtek, ile tam brakuje? Dwie połówki krótkie i lecimy. I druga pryzma za nami. Nie jest to przyjemna robota. Zimno. Dykty ciężkie. Obijają się.
Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie?
No ale trzeba to zrobić. No jest coraz gorzej. Wykruszamy się. Wojtek pojechał. Zostaliśmy we dwójkę. No i co? Zbysiu też mówi, że już siły nie ma. Że idzie do domu. No i przyjdzie mi tu samemu teraz. Zaraz. Nie, Zbysiu zostanie do końca. On zaprawiony w boju bardziej ode mnie. A, po kolei. A, tam już jednej nie widać w ogóle. Tu jedna, tam gdzieś jeszcze jedna, trzecia. No i czwarta wlatuje właśnie. Ostatnia. Oj, zmęczyły nas dzisiaj te pryzmy, zmęczyły.
Niewdzięczna jest to robota. Zbysiu mówi, że, że do przykrywania pryzm to tylko e, skazańców e, i nikogo więcej. Nikt nie powinien tego <laughs> więcej robić. No ale to, to tak jest, jak są małe moce przerobowe. W trzy czy w dwie osoby to są męczarnie strasznie. Jak jest więcej, to oczywiście powinno być lepiej. Temat z bólem zakończony. Prawie cały dzień zeszedł. Zaraz mamy siedemnastą i no, od ósmej do siedemnastej. No cały, cały dzień rzucania buraków. No ale, ale zrobione i, i czekamy na odbiór dwudziestego grudnia i trzeba odkrywać i składać. Ale mi się tu elegancki czapek, czepek robi. No. Lubicie tak chodzić? Z takim szpicem na głowie? <laughs> Gdzie moja uszatka? Ach, dobra, jedziemy.